Evilus była grupą radykalnych familii kierowanych przez bogów twierdzących, że są źli. Historia. Evilus był kiedyś radykalną grupą, która zagrażała Orario po tym, jak Zeus i Hera Familias osłabli w mocy, a następnie zostali wygnani z miasta. Został osłabiony przez wysiłki gildii wraz z różnymi familiami, takimi jak Loki Familia, chociaż Evilus został ostatecznie zniszczony, gdy Ryu Lion zaatakował Rudra Familia pięć lat wcześniej w ramach jej szaleństwa. Apate i Alecto Familias były najsilniejszymi familiami w Evilusie, posiadając wiele poziomów pięciu, dopóki nie zostały pokonane siedem lat temu przez Freya Familia i ostatecznie wykończone przez Finna Demne. Krążyły pogłoski, że Ikelos Familia jest jedną z familii w Evilus, jednak okazało się to fałszywe, ponieważ kontakty familii z Evilusem miały na celu zdobycie siły roboczej i funduszy na pracę w Knossos.